Cześć, dzisiaj pogadamy sobie trochę o książkach V E. Schwab, z którymi generalnie rzecz biorąc łączy mnie dość burzliwa <laughs> relacja, że się tak wyrażę, taka w stylu love-hate, bo o ile lubię Vicious, co prawda nigdy nie rozumiałam fenomenu tej książki i też tego hype'u, który gdzieś tam kiedyś na nią był, uważam, że to jest całkiem spoko historia, taka ciekawa, dobrze zarysowana, ale z trochę niewykorzystanym potencjałem, w której zabrakło mi tego efektu wow. O tyle jej kontynuacja, czyli Vengeful, to jedno wielkie nieporozumienie, książka bez fabuły, na której bardzo mocno się wynudziłam. Także o ile lubię też książki z cyklu Świat Verity, co prawda nie pamiętam dlaczego, bo czytałam je już dawno, dawno temu, pamiętam jedynie to uczucie, które towarzyszyło mi podczas czytania i to uczucie jest takie bardzo, bardzo przyjemne, gdy myślę o tych książkach, więc coś musiało w nich być. O tyle jeśli chodzi o Niewidzialne życie Addie LaRue. Jeżeli oglądaliście film, który gdzieś tam kiedyś wrzuciłam na kanał, to wiecie, że jestem bardzo mocno na nie, że jest to jedna z najnudniejszych książek, jakie przeczytałam w całym moim życiu. Co więcej, jest to książka, za sprawą której straciłam zaufanie do ludzi z bookmediów. Powiedział człowiek z bookmediów. Chodzi o to, że kiedyś mam wrażenie, że zanim zaczęły pojawiać się te bardzo negatywne recenzje, gdy głównie ludzie w bookmediach mówili o tym tytule, to wszyscy tak mega mocno go zachwalali, że byłam święcie przekonana, że pokocham tę książkę. I co się stało? Nie dość, że jej nie pokochałam, to na dodatek za sprawą tej książki tak bardzo zraziłam się do twórczości V E. Schwab, że do tej pory nie przeczytałam książek, które mam, Mroczna Krypta, Galant, stoją gdzieś w biblioteczce, kurzą się nietknięte, bo nie potrafiłam się zmusić, żeby zabrać się za nie. Pamiętam jednak, że właśnie w momencie, w którym tak bardzo mocno krytykowałam Addie LaRue, pisało do mnie dużo widzów, pisało też do mnie dużo znajomych i mówiło, żebym dała szansę odcieniom magii. Moja koleżanka Megan, którą bardzo gorąco pozdrawiam, do tej pory uważa, że to jest najlepsza trylogia V E. Schwab, że pozostałe książki tej autorki to Głaz do wora, wór do jeziora. Megan, raz jeszcze pozdrawiam. Więc stwierdziłam, dobra, okej, lepiej późno niż wcale, zabiorę się za tę serię. No i zaczęłam, słuchajcie, od mroczniejszego odcienia magii, bo byłam ciekawa, czy w ogóle to jest historia dla mnie, czy polubię się z nią, czy wkręcę się w tę historię, polubię bohaterów i tak dalej. No i słuchajcie, chyba się polubiłam, skoro zaraz po odłożeniu tej książki zabrałam się za zgromadzenie magii, następnie wyczarowanie światła, a potem dosłownie nie wiem ile czasu upłynęło, odkąd skończyłam czytać Wyczarowanie światła. Godzina? Dwie godziny? I słuchajcie, zabrałam się od razu za Kruche nici mocy, czyli trylogię osadzoną w tym świecie, książkę, która otwiera nam właściwie nową trylogię, tak to lepiej zabrzmi. I jest to książka, wiecie co, do niej sobie jeszcze dzisiaj przejdziemy, bo najpierw będę chciała przelecieć sobie przez trylogię, tak bezspoilerowo jakby co, gdybyście chcieli podyskutować o książkach V E. Schwab, to możemy to zrobić w komentarzach poniżej. Przy okazji możecie też napisać, którą z książek V E. Schwab lubicie najbardziej i dlaczego, jestem naprawdę tego bardzo ciekawa. Nawet jeżeli będzie to ta nieszczęsna Addie LaRue. Może przekonacie mnie do Addie LaRue, napiszecie coś, nie wiem, może czegoś w tej książce nie dostrzegam. W każdym razie, jeżeli chodzi o Kruche nici mocy, bardzo podoba mi się to wydanie, chciałabym zwrócić na to uwagę. Już tak na dzień dobry, te tak chyba nici mocy?
Tutaj na brzegach, no i generalnie ta okładka. Gdy sobie to otworzymy. Mamy tutaj, słuchajcie, statek, który płynie w kierunku Czerwonego Londynu. I na pokładzie tego statku jest pewna osoba, taka nowa bohaterka, która została wprowadzona na karty tej serii za sprawą właśnie V E. Schwab, do czego sobie jeszcze przejdziemy. Także Kruche nici mocy na razie odkładam, ponieważ chciałabym nakreślić, o co w ogóle chodzi w odcieniach magii, jeżeli jest tu ktoś, kto tak jak ja do tej pory w ogóle nie znał tych książek, bo przyznam szczerze, że niespecjalnie się nimi interesowałam, już wiecie dlaczego. Wszystko przez Niewidzialne życie Addie LaRue i gdy się za nie zabierałam, nawet nie miałam zielonego pojęcia, o czym one są, więc to będzie takie bardzo, ale to bardzo mocno bezspoilerowe omówienie. Jeśli więc chodzi o odcienie magii, bo od tego sobie zaczniemy. Jest to, słuchajcie, trylogia fantasy z bardzo ciekawym światem. Mamy tutaj równoległe światy, czy może raczej cztery takie równoległe wizje miasta Londyn. Mamy tutaj szary Londyn, który jest taki bardzo brudny, nieciekawy, pozbawiony magii. Mamy też czerwony Londyn, który właśnie widać na okładce tej książki, który jest totalnym przeciwieństwem szarego Londynu. Jest to miasto tętniące życiem, tętniące magią, takie bardzo barwne, przyjazne, naprawdę. Jeżeli mielibyście wybrać się do jakiegoś Londynu, to polecam Wam czerwony Londyn. Do tego wszystkiego mamy biały Londyn, miasto wyniszczone przez walkę o władzę, jak również czarny Londyn, miasto zniszczone przez magię. I pomiędzy tymi Londynami, słuchajcie, można sobie podróżować, ale nie każdy może to robić. I to jest w ogóle właśnie fajny element przenikania się tych światów. I te światy mogą przenikać jedynie Antari, czyli magowie krwi, których jest bardzo, ale to bardzo mało, oni należą do rzadkości. I tak się jakoś złożyło, że to właśnie jeden z takich magów krwi, Kel, jest głównym bohaterem tej trylogii. Kel, który z jednej strony jest przedstawicielem i ambasadorem Czerwonego Królestwa rodziny Mareszów, z drugiej zaś gdzieś tam po godzinach para się takim drobnym przemytem i właśnie od tego całego przemytu zaczyna się cała ta historia. To znaczy ona nabiera rozpędu w momencie, kiedy w ręce Kela trafia przedmiot, zakazany przedmiot z Czarnego Londynu i kiedy też spotyka na swojej drodze pewną złodziejkę o wielkich ambicjach, aspiracjach. Chodzi oczywiście o Lilę Bart, którą osobiście uwielbiam. Wiem, że ta postać wzbudza wiele kontrowersji. Oglądałam film Tomka z Książkowego Bajdurzenia, którego serdecznie pozdrawiam, który narzekał na Lilę. Widziałam tam też komentarz Zuzy z Książkowiska, która też narzekała na Lilę. Wiem, że sporo osób narzeka na Lilę, ponieważ to jest taka bohaterka w stylu nie jestem taka jak inne dziewczyny, okej? Ale powiem Wam, że ja ją naprawdę lubię. Mam wrażenie, że to jest jedna z barwniejszych postaci w tej trylogii, bo o ile lubię Kela, jest taki dosyć e, sympatyczny. To, co mogę powiedzieć o Kelu, to to, że jest sympatyczny, lubię jego relację z Rajem, lubię też jego relację z Lilą oczywiście, to jednak Lila jest taką postacią, dla której chyba najbardziej chciałam czytać tę trylogię. Jest to postać, która jest bardzo odważna, bardzo pewna siebie, żądna przygód, tak jakby była uzależniona od adrenaliny. Bywa chamska, bywa lekkomyślna, irytująca, bezczelna i podejrzewam, że gdyby trafiła jakimś cudem do naszego świata i gdybym ją spotkała, to nawet nie zaszczyciłaby mnie ani jednym spojrzeniem, ale i tak jestem jej totalnie oddana, moje serce należy do Lili Bart. Bardzo mi przykro, pewnie niektórych zawiodę, Bo wiem, że właśnie to jest bardzo kontrowersyjna postać, niektórzy jej nie lubią, ale ja osobiście naprawdę bardzo mocno ją uwielbiam. Więc jeżeli chodzi o zarys tej historii, od tego wszystko się zaczyna i to wszystko idzie w kierunku przede wszystkim tak, no z jednej strony ta fabuła jest trochę przewidywalna pod pewnymi względami, ponieważ wszystko dąży do tego, że pojawia się pewien spisek, który ma na celu przebudzenie magii, zburzenie murów pomiędzy światami, pojawia się pewien złol, który chce rządzić tymi światami, więc trzeba go powstrzymać, ale wydaje mi się, że takie motywy, one bardzo często pojawiają się w fantastyce, zwłaszcza w fantastyce młodzieżowej, bo to moim zdaniem jest bardziej fantastyka młodzieżowa, ewentualnie bardziej new adult, aniżeli taka typowa dorosła fantastyka, więc jakby wybaczam to tej, tym książkom, zwłaszcza że pomimo tego, że mm, cała fabuła w pewnym stopniu jest przewidywalna, to jednak po drodze następuje wiele różnych takich niespodziewanych plot twistów, jak na przykład w mroczniejszym odcieniu magii, żeby nie wchodzić w spoilery dalej. Bardzo zaskoczyło mnie to, co wydarzyło się na koniec tej książki, gdy nawiązała się pewna więź pomiędzy bohaterami. To wzięło mnie totalnie z zaskoczenia i było moim zdaniem naprawdę świetne. Bardzo podoba mi się klimat tej historii, bardzo podoba mi się ta magia tutaj, bardzo podobają mi się te światy, aczkolwiek rozumiem, że niektórzy mogą właśnie odczuwać pewien niedosyt, bo to nie jest takie, wiecie, wielkie high fantasy. Mam wrażenie, że V E. Schwab, ona nawet wcale nie chciała stworzyć jakiegoś takiego niesamowitego świata, to znaczy nie chciała jakoś go specjalnie rozbudowywać, stworzyła sobie te równoległe światy, te Londyny i na tym w sumie poprzestała, więc poza Londynami, poza tymi miastami nie mamy za bardzo tutaj tego świata, ale wydaje mi się, że też chodziło o to, żeby te światy, one były też tłem, w sensie ten Londyn był tłem dla tych bohaterów, dla tych rozwijających się relacji pomiędzy nimi, bo jak dla mnie te książki, one stoją przede wszystkim relacjami pomiędzy tymi bohaterami, stoją tymi bohaterami <laughs> Lilą Bart, którą uwielbiam, ale dobra, poza Lilą Bart, żeby nie było, mamy Kela, którego lubię, mamy Alucarda, który pojawia się na kartach zgromadzenia e, cieni, mamy też na przykład Hollanda, który jest chyba jedną z, tako, z takich ciekawszych postaci pod kątem tego, jak ta postać się rozwinęła na przestrzeni tych trzech tomów. To jest taka bardzo niejednoznaczna postać, która w sumie jest takim trochę narzędziem w rękach złoli. Naprawdę bardzo spodobała mi się postać Hollanda, więc czytałam te książki głównie dla bohaterów i tak bardzo mocno przeżywałam ich przygody, nawet jeżeli gdzieś tam do końca niektóre te przygody do końca mnie nie wciągały. To znaczy, chodzi mi o to, że właśnie bo trzymam Zgromadzenie Cieni. Tak jak przez to przepłynęłam sobie, normalnie przefrunęłam i to jednym tchem. Tak jeżeli chodzi o Zgromadzenie Cieni, początek tej książki bardzo mi się podobał, pierwsza połowa, druga połowa natomiast, gdzie mamy do czynienia z pewnymi igrzyskami, w których biorą udział nasi bohaterowie, nie do końca, ponieważ w ogóle nie czułam stawki tych igrzysk, w ogóle nie czułam tych emocji. Mam wrażenie, że te igrzyska powstały głównie po to, żeby Lila Bart mogła popisać się swoimi umiejętnościami, zobaczyć, na ile ją stać.
Jeżeli chodzi o te igrzyska, też widzę, że one dzielą ludzi, bo na przykład mi te igrzyska tak średnio się spodobały, mojej koleżance Megan też tak średnio, ale dzisiaj rozmawiałam też z Kasią, którą serdecznie pozdrawiam, i ona właśnie powiedziała, że najbardziej lubi Zgromadzenie Cieni, bo bardzo spodobały jej się te igrzyska, więc ile głów, tyle opinii. Także ten tom też był dosyć ciekawy. Po tym tomie mamy Wyczarowanie Światła, które wydaje mi się takim bardzo fajnym zwieńczeniem tej historii. Jest to historia, w której, dobra, mamy tego złola. Ta walka z tym złolem, ona postępuje trochę za szybko. Jeżeli coś mogłabym zarzucić tym książkom, to to, że mam wrażenie, że czasami bohaterowie zbyt szybko radzą sobie z pewnymi problemami i też ten złol, czarny charakter mógłby być trochę tak bardziej nakreślony, mieć trochę więcej warstw, bo był dla mnie zbyt prosty, ale mimo wszystko cały tom naprawdę bardzo mi się podobał, trzymał mnie w napięciu i tak bardzo przywiązał mnie do tych bohaterów, że gdy tylko skończyłam Wyczarowanie Światła, jak już Wam mówiłam, chwilę później sięgnęłam sobie po Kruche nici mocy. I to jest niby książka, która ma otwierać nam nową trylogię, ale słuchajcie, jeżeli czytaliście Odcienie magii, Kruche nici mocy będą dla Was jak powrót do tego świata, powrót, powrót do domu, bo wracacie do tego świata, który dobrze już znacie, wracacie też do tych bohaterów, których też bardzo dobrze znacie, do Kela, do Lili, do Raja, do Alucarda, bo oni stanowią właściwie główną część fabuły, ponieważ w tej książce dowiadujemy się, co się działo z nimi na przestrzeni tych ostatnich siedmiu lat, co uważam za naprawdę bardzo fajny zabieg, że wiecie, osoby, które nagle wrócą do tego świata, nie mają takiej dziury, że okej, to i to minęło siedem lat i w sumie nie wiemy, co tam się z nimi stało, więc w tej książce mamy dużo retrospekcji, w których widzimy, jak bohaterowie radzili sobie z różnymi problemami, które zrodziły się po zakończeniu właśnie tego tomu, co uważam za duży plus. I też autorka bardzo mocno, ona przybliża to, co wydarzyło się na kartach poprzednich tomów, więc jeżeli ktoś zapomniał, co się działo w Odcieniach Magii, to ma taką przypominajkę. Jeżeli ktoś na przykład w ogóle nie czytał Odcieni Magii, no to może spokojnie zacząć od Kruchych Nici Mocy, jeżeli nie boi się spoilerów, bo no wiecie, tu jest bardzo dużo spoilerów. Właściwie cała ta trylogia została w pewien sposób streszczona na kartach tego tomu, więc jeżeli nie boicie się spoilerów, możecie sięgnąć po tę książkę, możecie od niej zacząć, chociaż z drugiej strony chyba jednak lepiej, żebyście zaczęli od tych książek, ponieważ dzięki temu będziecie bardziej związani z jej bohaterami, będziecie bardziej zaangażowani w te relacje między nimi i będziecie jeszcze bardziej cieszyć się tą historią, bo przyznam szczerze, że ja nie czekałam tych siedmiu lat, na szczęście, i mam nadzieję, że nie będę musiała czekać siedmiu lat na kolejny tom, bo bardzo chciałabym się za niego zabrać, a mimo to ucieszyłam się na przykład, że znowu spotkałam Lilę Bart na swojej drodze. No i jeżeli chodzi o tę książkę, mamy tutaj też oczywiście nowych bohaterów, ale jest ich dosyć mało. Mam nadzieję, że będzie ich trochę więcej w kolejnych tomach, ponieważ Ta książka jest bardzo rozwleczona właśnie przez te retrospekcje, wspominanie przeszłości. Dodam, że to wspominanie przeszłości, te wszystkie wzmianki, one zostały tak naturalnie wplecione do tej historii, stanowią taką naturalną część tej historii, więc moim zdaniem V E. Schwab wyszło to naprawdę dobrze. Nie jest to coś takiego w stylu encyklopedycznego skrótu, tylko to wszystko jest tak naturalnie wplecione, to tylko chciałam zaznaczyć. Więc jeżeli chodzi o tych bohaterów, mamy na przykład Kosikę, która jest taką dziecięcą królową, która zasiada na tronie Białego Londynu i ten wątek Białego Londynu był tutaj dosyć ciekawy, on był taki polityczno-religijny, bardzo mi się podobał, ale nie ukrywam, że o wiele bardziej podobał mi się wątek drugiej postaci. Chodzi o Tess. Chodzi o dziewczynę, która posiada takie moce, że potrafi naprawić dzięki nim wszystko, co się zepsuje. Ona manipuluje nićmi mocy i to jest naprawdę świetne. I jej historia zaczyna się w momencie, w którym ona zostaje uwikłana w spisek przeciwko koronie, gdy pewnego dnia do jej warsztatu przychodzi pewien złodziej z pewnym magicznym przedmiotem, oczywiście, że skradzionym. Jeżeli chodzi o Tess, no wiecie, ta książka ma plusy i minusy w zależności jak na to patrzymy, bo z jednej strony mamy tutaj książkę, która otwiera nam nową trylogię, więc chciałoby się, żeby tych bohaterów nowych było więcej od samego początku, albo żeby ich historia szybciej nabrała rozpędu, bo wątek Tess czy wątek Kosiki, one nabierają rozpędu dopiero około trzysetnej strony, tak mi się wydaje, ale z drugiej, tak jak już Wam mówiłam, to są książki, gdzie autorka bardzo duży nacisk kładzie na relacje bohaterów, na rozwój tych bohaterów, więc musiała zrobić taki bardzo przydługi wstęp do tej książki, żeby właśnie nie, nie było tej dziury pomiędzy tymi dwoma tomami, więc to jest taki plus minus w zależności jak na to patrzeć. Być może niektórzy będą przez to trochę znudzeni tą książką, bo ta akcja dosyć późno nabiera rozpędu i idzie we właściwym kierunku, ale z drugiej strony, tak jak już Wam mówiłam, ci bohaterowie, więc zależy jak na to patrzeć. W każdym razie mi z jednej strony to się podobało, trochę czułam, że to jest rozwleczone, bo chciałam oczywiście mieć więcej Tess w tej książce, Tess oraz jej sióstr. Wydaje mi się, że wątek jej sióstr może być bardzo ciekawy i mam nadzieję, że będzie rozwijany gdzieś na kartach kolejnych tomów, ale no mówię, to było potrzebne, bo też widać dzięki temu, um, dzięki tym retrospekcjom, jak zmienili się nasi bohaterowie, jak nawet Lila się zmieniła. Słuchajcie, ona stała się jeszcze bardziej nieznośna, bezczelna, irytująca, nawet w stosunku do dzieci, tak jakby V E. Schwab chciała pokazać środkowy palec wszystkim tym, którzy narzekali na nią gdzieś tam wcześniej, więc ja osobiście to kocham, bo uważam, że Lila jest bardzo konsekwentna w swoich poglądach, w swoim działaniu. Nawet słuchajcie, zaznaczyłam tu fragment, taki cytat, który bardzo dobrze oddaje tę postać. Lila Bart była znana z używania swojej mocy, jakby tylko szukała pretekstu, żeby ją zademonstrować. To jest dokładnie Lila. Więc raz jeszcze uwielbiam tę postać, uwielbiam te książki, naprawdę bardzo przyjemnie mi się je czytało. Także trochę szkoda, że nie mogę trochę więcej o nich pogadać, ale gdybym zrobiła pogadankę taką spoilerową na te cztery książki, to, to by to trwało zdecydowanie zbyt długo, więc mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego, żebyście sięgnęli po Odcienie magii. Książki nie bez skaz, nie bez wad, ale naprawdę szalenie wciągające.
Żebyście też zabrali się za Kruche nici mocy. Wydaje mi się, że jeżeli czytaliście Odcienie magii, nawet nie muszę specjalnie zachęcać Was do tego, żebyście sięgnęli po Kruche nici mocy, że zrobicie to z przyjemnością, bo jak już mówiłam, to będzie jak powrót do domu, spotkanie ze starymi, dobrymi przyjaciółmi. Więc jeżeli chodzi o ten film, będę go powoli kończyć. Jeżeli chcecie jakichś spoilerów, zapraszam do bestsellerek. Widziałam ich film właśnie zaraz po tym, jak przeczytałam sobie Kruche nici mocy. Widziałam też, że dziewczyny nagrały film i fajnie właśnie oglądać taką dyskusję dwóch osób, które są totalnie zajarane tym światem, więc bardzo mocno zachęcam Was do tego, żebyście sobie zobaczyli ten film. Książki oczywiście polecam. Możemy raz jeszcze podyskutować o nich w komentarzach poniżej. Jeżeli chodzi o moją ocenę tych książek, to może jeszcze tak. Kruche nici mocy dostają ode mnie cztery gwiazdki. Takie fajne wprowadzenie, wstęp do historii, która mam wrażenie będzie rozkręcać się na kartach kolejnych tomów. Jeżeli chodzi o Wyczarowanie światła, cztery gwiazdki, to dostaję niestety trzy gwiazdki za ten nieszczęsny turniej, za te nieszczęsne igrzyska, na których trochę się wynudziłam. A to już oceniłam to na cztery gwiazdki na Goodreads, ale nie wiem, czy nie dać tej książce oceny cztery i pół gwiazdki, bo autentycznie tak świetnie czytało mi się tę historię, tak fajnie mi się w nią wsiąkło, że nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć. Miałam naprawdę autentycznie ogromną frajdę z czytania tej książki, więc bardzo mocno polecam Wam i całą trylogię, i też początek nowej trylogii i bardzo gorąco dziękuję Wam za zobaczenie tego filmu. Jakby co, możemy dyskutować w komentarzach o tych książkach, tylko zaznaczcie spoiler, jeżeli będziecie chcieli pogadać sobie o czymś spoilerowo, żeby inni tego spoilera sobie nie przeczytali i nie zepsuli właśnie lektury tych książek, więc bardzo dziękuję Wam za zobaczenie tego filmu. Zapraszam Was na mojego Instagrama Book Reviews by Anita i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa! Raz jeszcze na koniec pokazuję te książki, bo to jest może moja nie do końca jakaś taka ogromna, ogromna miłość, ale naprawdę to jest taka jedna z bardziej komfortowych serii fantasy, jakie ostatnio czytałam. Przynajmniej to jest moja definicja komfortu, więc raz jeszcze bardzo dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.